Witajcie, towarzyszki i towarzysze. Dla tych, którzy nie czytają naszej strony na Facebooku, serdecznie przepraszamy za naszą nieaktywność w trakcie wakacji. Mieliśmy niemałe problemy wewnątrz kolektywu i poza nim. W sensie główny lektor oraz jeden grafik odszedł. Powodem tego jest to, co było poza kolektywem. Mam tu na myśli po prostu życie prywatne, pracę, pracę w partii i temu podobne. Każdego coś dopadało, że miał nie dość czasu, by coś zrobić. Mamy nadzieję o jak najszybszy powrót do systematyczności w odcinkach. Oto pierwszy odcinek na naszym kanale typu commentary video. W tle macie prawdopodobnie moją krótką rozgrywkę w Hearts of Iron 4 na modzie Thousand Week Reich, gdzie chciałem wyzwać Białoruś, tylko problem, że nie ma dalej scenariusza po wygraniu wojny domowej. Jest to na razie de facto odcinek testowy po głosowaniu na naszej stronie na Facebooku. Mamy nadzieję, że taka forma się wam spodoba. Przechodzę do tematu. 9 sierpnia 2020 roku, jak każdy z nas wie, ogłoszono wyniki wyborów prezydenckich na Białorusi. Cała sytuacja na arenie międzynarodowej jest strasznie kontrowersyjna. Są głosy o tym, że wybory zostały sfałszowane oraz że nie. Cały problem wynika ze spojrzenia na sytuację. Znowu, część osób wierzy rządowi białoruskiemu w to, że wygrał Łukaszenka z wynikiem 80%, nawet ponad. A część uważa, że wygrała definitywnie Cichanouskaja. Jednak trzeba spojrzeć na całą sytuację pod kompletnie innym kątem. Nie przez pryzmat tego, czy się po prostu z góry zakłada coś, tylko właśnie pod względem na przykład protestów i temu podobnych. Od ogłoszenia wyniku wyborów cały czas dochodzi do wielkich manifestacji na Białorusi. Są także wiece poparcia Łukaszenki, jednak one są widocznie mniejsze niż te dla poparcia biało-czerwono-białej Białorusi. Stacja Biełsat w sieci i NEXTA Live na Telegramie udostępnia na przykład miejsca tychże demonstracji. Pierwsza także w postaci mapy, do której link będziecie mieli w opisie. 16 sierpnia odbył się Marsz Nowej Białorusi. Ludzi na ulicach Mińska było pełno. Liczy się między 100 a 200 tysięcy osób, gdzie ta liczba to jest od 5 do nawet 10% całego Mińska. Dodajmy do tego dziesiątki protestów jeszcze w innych częściach Białorusi. Problem także w całości pokazuje niechęć do Łukaszenki tego, co także powinno zainteresować lewicowców, klasy robotniczej. Do strajków przyłączył się także białoruski proletariat. Od 10 sierpnia jakieś zakłady pracy ogłaszają dołączenie do strajku. 17 sierpnia idealnie według mnie pokazuje prawdziwość wyborów na terenie Republiki Białorusi. Na spotkaniu z pracownikami fabryki MZKT Łukaszenka wypowiedział interesujące słowa.
Mówicie o niesprawiedliwych wyborach i chcecie przeprowadzić sprawiedliwe? Pracownicy odpowiedzieli tak. A on na to: przeprowadziliśmy wybory. Dopóki mnie nie zabijecie, nie będzie innych wyborów. Brak jakiejkolwiek próby porozumienia się z pracownikami, a także sugerowanie wręcz zabójstwa jego osoby, jeżeli chcą kolejnych wyborów. Czy wam też coś tu nie pasuje? Pomijam już stosunek ogólnie do społeczeństwa Białorusi przez władzę w postaci na przykład tłumienia protestów siłą przez na przykład milicję, gdzie przykładem najbliższym dzisiejszego dnia może być sobotni Marsz Kobiet, ten z 12 września. Wtedy wyszło na ulicę około 2000 kobiet. Marsz był jak najbardziej pokojowy, jednak i tak ponad 300 osób zostało zatrzymanych. Podczas niedzielnej manifestacji w okolicach 500 i to w samym Mińsku, bo w całym kraju zatrzymanych kobiet było prawie 800. Ja nie wiem, czy to, co się dzieje na Białorusi, to na pewno w pełni demokratyczne podejście do sprawy wyborów. Białoruś jest de facto bliska destabilizacji, jeśli już nie jest destabilizowana przez to, co się w niej dzieje. Dochodzi tam do wielu zamieszek na ulicach. Dochodzi do walk z milicją. Ludzie nie chcą u władzy Łukaszenki. Nie ma co się oszukiwać. Ja już to mówiłem w filmie, nie ma socjalizmu bez demokracji. Jeżeli chcemy być za ludem, to powinniśmy być za ideami, które nadają mu najwyższą formę wolności w jej lewicowym oddaniu. Czyli także brak fałszowania referendów, nadanie wolności słowa i temu podobnych. Jest to nieodłączne z socjalizmem. Na aktualny czas już parę tysięcy osób zostało zatrzymanych na ulicach Białorusi. Powstają akcje wsparcia dla opozycji białoruskiej w postaci pikiet czy manifestacji na terenie Polski. Przykładami może być Warszawa, Toruń, Wrocław czy Poznań. Tamże akcje wyglądają w postaci właśnie manifestacji bądź akcji zarobkowych dla Białorusinów, którzy są ofiarami represji ze strony rządu. Przykładowo w Toruniu jedno pokrywało się z drugim. Na terenie Litwy także doszło do akcji solidarności z Białorusią. W Wilnie w akcji Droga Wolności powstał tak zwany żywy łańcuch. W postaci około 50 tysięcy osób rozciągający się na długość około 32 km. We wszystkich tych demonstracjach oczywiście brali czynny udział przedstawiciele narodu białoruskiego. Jednak nie jest niczym dziwnym, że głównymi uczestnikami była ludność miejscowa.
Cały świat obserwuje Białoruś i całość wydarzeń, jaka tam się odbywa. Jedni i drudzy kibicują tym, których popierają. Łukaszenka widać jednak, że się boi utraty władzy, skoro nawet poleciał do Putina na rozmowę na temat rozprawienia się z protestującymi. Zobaczymy, co czas pokaże. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do polubienia naszego filmu oraz subskrypcji, aby nasze filmy mogły dotrzeć do coraz większej grupy osób. Jeżeli posiadacie jakichś zagranicznych znajomych, to możecie powoli zapraszać także ich do subskrypcji, gdyż w tle powstają napisy angielskie do naszych filmów. Z góry wielkie dzięki. Do zobaczenia.